Cześć, witajcie, z tej strony The Kamos. To co właśnie widzicie, to jest właśnie rank up Mohameda Salaha, pierwszy mój rank up w moim składzie i witam tym właśnie akcentem was w kolejnym odcinku FIFA Mobile na moim kanale. Leci właśnie pierwszy rank up. Chciałem tylko powiedzieć, że live'y są codziennie, jakby się ktoś w ogóle pytał, kiedy są live'y czy coś, mniej więcej wieczorem. No i teraz lecimy z paczką 92+ i kogo tutaj trafimy, kurde, i lecimy i jest! Okej, jest okej, jest Martinez. Jest Martinez i jeszcze 95 plus paczka. Także kolejna paka wysoko, powiedzmy, oceniona, jeszcze wyżej. Poprzeczka postawiona, może Sanchez, ktokolwiek i kto to będzie? Kto to? I jest Alexis Sanchez! Wow, powiedziałem Sanchez i trafiłem Sancheza. Jest Sanchez, nice, tak powinno być, wysoka karta, wysoko oceniona karta. No i lecimy tutaj teraz 20 paczek, miało być trochę więcej paczek, miało być około 50, 60, 70, ale po prostu film wtedy byłby za długi, także lecimy z tymi paczkami, zrobimy, otworzymy je. No i tyle. Ewentualnie zrobię kolejny odcinek z kolejnymi, albo wrzucę te inne paczki na drugi kanał, bo po prostu nie chce mi się tyle paczek wrzucać, bo będzie wtedy 15 minut odcinek. I kolejna paczka, lecimy, zobaczymy, ile dzisiaj kart trafimy, już wleciały dwie, także dosyć spoko. I teraz, no standardowo exp, no niestety ten exp mnie tutaj dobija, bo to jest coś, co trafiam najczęściej. Może jak 250 koła jest jeszcze super, ale jak trafisz expa, tak jak teraz 10-20 tysięcy, to jest to straszne, bo strasznie to dobija. <laughs> Nawet jak to nie zabrzmi. I teraz wlatuje, okej, znowu exp, czyli znowu nic, no super. Chyba standard tych paczek, że tu nic dosłownie nie wleci. I teraz wlatuje znowu exp, tylko 250 tysięcy, nice. Co teraz? Może teraz coś takiego super dokopanego i znowu nic, bo znowu, no tylko tam te. Teraz, ja wierzę, że coś teraz trafimy za niedługo. Może jakaś taka karta wysoko oceniona. No, znowu exp. Ciekawe ile razy, chyba bardziej można się opłaca tutaj zliczać exp w tym odcinku niż dobre karty trafione. Okej, coinsy. Coinsy są spoko. Mimo tego, że to nie jest moje konto, od razu mówię, że nie otwieram na swoim koncie, bo dostałem konto użyczone, to coinsy są zawsze spoko. Okej, znowu 200 koła coinsów, także jest ok. No i kolejne, zostało zaledwie 10 paczek, ja jeszcze nic tutaj nie trafiłem, czyli jesteśmy w połowie OP. I jest! Farfan! Farfan jest dosyć tani, ale jest karta 90+, nice.
No, teraz wracamy chyba do naszego słabego trafiania. No nie, jakie zło. I 8 paczek do końca zostało zaledwie. Może teraz jakaś kolejna karta wysoko, super oceniona i niestety nie. Fragment, relik i teraz, może teraz karta wysoko oceniona. Come on, wierzę w to, że znowu jakaś wypadnie. I no niestety. Może teraz? <laughs> Nie no, żartuję. Znając życie, to teraz będzie albo Exo, albo coinsy. Coś z tego musi być, bo wątpię, żeby była jakaś karta. I dupa, coinsy. No niestety. Ale teraz będzie karta z zapowiedzią. Karta wlatuje 3, 2, 1 i pyk! Tak jest! Almiron, kolejna karta wysoko, no może nie wysoko, ale oceniona na ponad 90 overall. Kolejny masterek, nice, jeszcze zostały 4 paczuszki. Także jeszcze nadzieja nie umiera i 200 koła, no niestety. I co? Kolejna paczka. Zostało tutaj jeszcze 3, łącznie z tą. Teraz wylecą, myślałem, że coinsy, ale exp. No to teraz, w sumie nie wiem, co może teraz wylecieć. Może coinsy, albo relik jakiś. Nie wiem, albo exp znowu. I exp znowu 20 tysięcy expa. Ja nie wiem, to już jest chyba taki standard u mnie przynajmniej, ja go cały czas trafiam. I teraz wyleci, proszę bardzo, znowu exp, super, ok. No i jeszcze jedną paczkę udało mi się tutaj zebrać, czyli 23 paczek jak do teraz. I tutaj będą... Był exp, był exp. I jeszcze tutaj jedna paczka, albo nie, dwie paczki z mojego konta, pyk, leci tutaj exp i kolejna paczka z mojego konta. Jeszcze będzie jedna paczka z mojego konta, ale to zaraz. To będzie paczka gwarantowana 88+ i cyk. I tutaj są coinsy. No i teraz z mojego chyba konta kolejnego paczka. I nie, to nie była ta paczka, to była jeszcze inna paczka, ale teraz paczka z mojego głównego konta 88+ i ja już wiem, co będzie i pyk! Będzie Dani Alves, który trafił do mojego składu. Widzicie go teraz cały czas na live'ach. Także Dani Alves trafia do mojego składu. No i co mogę wam jeszcze powiedzieć? Tutaj jeszcze parę takich paczek, czyli myślę, że gdzieś będzie około 30-40 paczek, chyba 30. I tutaj jeszcze paczka w ogóle, chciałem jeszcze dograć, jak Kepę odbieram, ale odebrałem Neymara. No i dziękuję wam za oglądanie w tym odcinku. Widzimy się w następnym, do zobaczenia na live i cześć.